Paweł Kawalec. Witam Państwa serdecznie. W naszym cyklu z serii Wydarzenie Tygodnia powracamy dziś do 7 listopada w Warszawie, gdzie obchodzona była pierwsza rocznica utworzenia Centrum Nauki Kopernik. Choć powstawało od 2004 roku, to pierwszy rok działalności przyniósł mu ogrom sukcesów i wielką popularność, z czego ogromnie się cieszę i serdecznie gratuluję. Przeznaczone z budżetu państwa 20 milionów złotych na działalność centrum w 2011 roku zostało efektywnie wykorzystane, o czym chyba najlepiej świadczy fakt, że ponad 95% Polaków słyszało już o jego działalności, a średnia odwiedzających centrum w ciągu jednego dnia to ponad 2000 osób. Na koniec nie pozostaje nic innego, jak życzyć, aby jednym z najważniejszych planów rozwoju stało się rozszerzenie dotychczasowej działalności na inne miasta w Polsce. Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia aktualności na stronie Naukoznawstwa na Facebooku.